Tam.
No ale jak jest wąsko tam, to chuj się.
Dobra, zobaczymy. Świateł nie włączaj. Świateł, wiesz?
No.
Po pochuj. Jeszcze nie byłem nigdy na takiej hałdzie. A czekaj, kluczyk. Aha. Ty, bo nie nagrałem, jak tu wygląda stąd. No nie?
No.
No. <laughs> Jeszcze tu? Aha. Ty?
Jebany, że tam wyjechał.
Ty, on wyjechał stamtąd?
Kurwa, ty, nie, albo tędy.
Ale w poprzek tam stał.
No.
Ty, jakie jaja?
Ty, ale to może być luźne tu, wiesz? To, to kurwa, nie wiem, czy nie za stromo, wiesz?
Nie, ja tu nie jadę, no co ty?
<laughs>
Coś ty. Ty, ale kiepa pierońska.
Ty, ciekawe, czy to ma miękkie takie, czy to twarde?
Ale jaja.
Ciekawe, jak on tam wyjechał, ty, nie?
Przechuj ty.
Chuj wie, czy to takie twarde?
Wiesz co, raczej twarde, ale jaki luj, kurwa, ty.
Ty, ale przecież on ma krosa tam takie, wiesz, kostkę, kostkę będzie miał jak pieron, wiesz?
Przecież to jest kiepa skurwysyn. No dobra. I on w poprzek stał, to on na pewno tamtędy jechał.
No w poprzek, a co potem ruszył tak z takiej strony?
Nie wiem, kurwa, bo my przegapili ten moment.
No. No to też daleko było.
Ale to jest kurwa kiepa.
Też coś kręci, nie?
No. Ty, ładny bajer. Ty patrz, rozeszło się, nie będzie deszczu.
No, no.
Jaki kurwa koń.
Zobacz, jakie podłoże, jedziemy na dół.
Co ty, kurwa? Przecież to jest stroma jak pieron. Coś ty.
Dawaj nalajcie! Dawaj! Ej! Luźak! <laughs> Przeas. Taka kiepa. <laughs> Celuj.
Nie, nie, chyba za stromo, nie?
Jeszcze sobie zdjęcie mam.